Trzeba wymienić oświetlenie. No wczoraj zrobiłem. EOL zaczyna mieć świetlówkę, no na filmie tego nie widać. A nie, no widać. Kanlux Elektro. Dobra, drabina, wezmę sobie, włączę latarkę. Aha, nie mogę już. No cholera jasna. No dobra, SGS-a miałem włączyć. SGS-ik. W ogóle go chyba jeszcze nie ma na YouTubie. Nie ma, nie ma. Kabelek od niego nie, to jest od Opalonga. Tu jest od SGS-a. Dobra. No. Cichy, nic nie słychać SGS-a. Dobra, bierzemy to. Idziemy robić wymiankę. Nie wiem, co tam jeszcze wkręcę. Najprawdopodobniej coś neutralnego też, albo zimnego, nie wiem, zobaczę. Chociaż zimnych już chyba nie mam tutaj. Nie, mam Spectruma i Bellighta, no to chyba Spectruma, bo Bellight to jedna z moich pierwszych świetlówek. To Bellighta się zostawia, a Spectruma tu wkręcimy. I będzie dwie zimne. Albo nie wiem, albo nie, CH Lighting to też takie dosyć rzadkie były. A tak poza tym OZPR-ek też zwalony. No nie świeci. No. Dobra, to będę musiał wymienić. Nie będzie na tym filmie rozwalania tamtej, bo ja jej nie rozwalam. Jak innych EOL-i. Stawiam sobie drabinę. Nie, nie, nie. Dobra. O, dobra. Kur. Szkła z żarówek LED filament. Dobra. No to idę po nową świetlówkę, rozstawiam drabinę i się widzimy, jak to będę miał przygotowane. Dobra, zobaczymy zaraz, co mamy do oświetlenia. Tutaj mamy pilę. Dałem szybki starter. No ona też już się elektroda na fioletowo podświetlała. Tu mam jakieś świetlówy. O, stąd je wziąłem. To jest Kanlux ten sprawny, pudełko z niego. Tu mam Bellighta. Tu mam to na taśmę, to taka słaba ta taśma jest. Nie będę tego nagrywał, bo muszę to rozłączyć, a żeby mi się nie rozpieprzyły świetlówki, to widzimy się, jak ja rozłożę wszystkie. Dobra, rozłożone, mam Osrama z drzewkiem, tu będzie pila neutralna, Bellight. Co mamy tutaj? Co to jest za świetluwa? To jest CH Lighting. Spektrumika weźmiemy. Tego mi najmniej szkoda. A tak naprawdę najbardziej wyjarany to jest ten Bellight. On się eksploatował. Nie, Bellight ja nie eksploatowałem, tylko tak. Pila i Osram Cool White były w tym, były o w tym. TMS-ie, to są dwa zimne Philipsy. Tu był CH Lighting, a w kiblu była pila i jeden z tamtych Philipsów. No to dajmy tą świetlówę. Zgasimy światło. Dobra, wychodzimy na zewnątrz. Dobra, za 3 minuty, ale to i tak do długich miało być. Światła nie gaszę. SGS-ik będzie, bo i tak tu będę miał strasznie ciemno. Muszę gdzieś tą świetlówkę położyć, żeby jej nie rozwalić.
Gdzie by ją położyć, żeby jej nie rozpieprzyć? No nie wiem. Tak, nie. Gdzie by? Na stolik ją położę, koło OZPR-ka, który nie świeci. A spróbuję go zaświecić. Już raz tak było, że nie świecił, nie świecił. Wyłączyłem, włączyłem i zaświecił. Tutaj nie przeleci świetlówka? Nie, nie przeleci. To tutaj ją położę. On teraz był na włączonym. Postukajmy, poruszajmy OZPR-em. No. Nie, to ten, dobra, no. No nic, no OZPR-ek leci jutro. Znaczy nie, że leci na demontaż lub że rozwalam. Nie, nie, nie. Będzie tylko wymiana lampy i mam nadzieję, że się statecznik nie zepsuł. O, jak tutaj są drzwi <laughs> krzywo, to tu jest mała, tam jest... Dobra, walić to. Robimy to. Drabina. Musimy ją rozstawić, ale to wyłączę i wtedy włączę, jak już będzie gotowe. Dobra. Mamy to. Drabinę rozstawiam. Tak się wydaje, że jest krzywo, ale tak naprawdę jest trochę krzywo, ale jest stabilnie. Ja się jeszcze dla pewności drzwi trzymam na czas wchodzenia. No dobra. Kanlux. Dobra. Dobra. Klosz tu zostaje. Wykręcamy świetlówę. Dobra, idę. Dobra, mamy świetlówkę wykręconą. Idziemy teraz po nową. Czy nową, nie nową. Spektruma z demontażu. Dobra, mamy to. Spektrum. Idziemy go wkręcić. Kurde, no to se poświecił Kanlux z Elektro. Jeden dzień. Jeden walony dzień. No dobra, przynajmniej ten jeden dzień sobie poświecił. Dobra, mamy to. Wkładamy go. O. Dobra, mamy to. Nadal dobrze oświetla. I ciemny.
No i hermetyk sobie <laughs> działa, jak na różowo wali. <laughs> Dobra. Dobra, tamtą świetlówkę jeszcze by pasowało gdzieś wynieść. Chyba do szopy wyniosę na razie, bo żeby jej tu nikt nie rozwalił. Hermetyk niech się rozgrzeje. Dobra. Dobra, on sobie świeci. Świeci co oświetla dobrze. Na pewno trochę, no jak ledzik, znaczy mniej jest takiego mocnego światła, ale światło daje. Tyle, co mi światła potrzeba, to tyle światła jest. No Kanlux, no niestety, no się zepsuł już. Drugi jest EOL. Co to jest za złom? Światło się od złomu odbija, dobra, się wystraszyłem. Jeszcze gdzieś tu powinienem mieć tą dziesiątkę, piętnastkę z elektro. Dobra, jest tu moja piętnastka. Tu mam sodówę jakąś. No nie wiem, dużo tu mam różnych rzeczy. Dobra, zgasimy sobie SGS-a. Pyk. Zgaszone. W szopce też zgaszone, teraz ciemno jak w... No właśnie. Drabinę jutro zabiorę, już mi się nie chce iść. Nie chciałbym hot restartować SGS-a. No ZPR nie działa, no niestety. Naświetlacz też nie... A no tak, on by nawet nie zadziałał, bo wtyczka nie jest wpięta, kur. Dobra. Tu gdzieś leżą resztki naświetlacza LEDowego. No i widać, że ten spektrum używka, bo ciemniejszy jest dużo. No nie wiem, może włożę tu drugiego nowego Kanluxa. I to będzie na tyle z tego filmu.